Rozkwitnęły pąki białych róż. Jasiu, Lesiu, wróć z wojenki już. Wróć do chaty, jak za dawnych lat. Dam ci najpiękniejszy kwiat. Wróć do chaty, jak za dawnych lat. Dam ci róży najpiękniejszy kwiat. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, jak w burzanach cichuteńką ka. Przyszła zima, w świat róży kwiat. Poszedł świat Jasioszek, zginął za nim ślad. Przyszła zima, kwiat róży kwiat. Poszedł świat Jasiek, zginął za nim. Wiernego mi dacie. Hej, hej, ułani, malowane dzieci. Jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci. Jedna panienka za wami poleci. O piękna dziewczyno, siadaj na ułanka. Pojedziemy razem do twojego Janka. Hej, hej, ułani, malowane Dzieci. Hej, panienka, za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci. Hej, panienka, za wami poleci. Legiony to, żołnierska nuta, żołnierski głos. Legiony to, straceńców los, legiony to, żołnierska buta, żołnierski głos. Legiony to jest ofiarny stos, ofiarny stos. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzucili, na życia nasz los, na stos, na stos, na stos. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzucili, na życia nasz los, na stos, na stos, na stos. Mówili, że mówili nam, ztumanieni, mówili nam, nie wierząc w to, że chcieć to móc, leliśmy krew, osamotnieni, samotni wciąż, a z nami był nasz wódz, nasz drogi wódz. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzucili, na życia nasz los, na stos, na stos, na stos. My pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzucili, na życia nasz los, na stos, na stos, na stos.
Powstania Warszawskiego i dzisiaj jeszcze dodatkowo wspominamy tych, którzy walczyli o wolność naszej Ojczyzny. Dziękujemy za ich poświęcenie, za ich dar życia, sił, jakie złożyli, walcząc o wolność naszej Ojczyzny. Wspominamy dzisiaj w liturgii świętą Monikę. Przez jej orędownictwo chcemy wypraszać potrzebne łaski dla całego Kościoła, dla naszej Ojczyzny, dla nas samych. A na początku tej mszy świętej chcemy przeprosić Pana Boga za wszystkie nasze grzechy.
Powszechny, aby w Chrystusie Panu dawał nam moc czuwania wobec pokus dnia powszedniego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Benedykta XVI i wszystkich jego braci w kapłaństwie, aby w świecie narastającego ateizmu bezkompromisowo bronili nauki Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dusze podstępnie wymordowanych żołnierzy oddziału Bartka oraz tych, którzy jak bracia Zygmunt i Julian Wróbel polegli w nierównej walce z UB, aby na niebieskiej niwie oglądali chwałę Ojczyzny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dziś wspominamy świętą Monikę, która latami modliła się o nawrócenie bezbożników, bliskich jej bezbożników. Za jej przyczyną módlmy się, aby już nigdy więcej naród polski nie cierpiał prześladowań ze strony bezbożnych reżimów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodzież, by wzorem młodych żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych nie zapominała o powinnościach patriotyczno-moralnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych tutaj zgromadzonych, abyśmy nie tylko wobec przyjaciół i wrogów, ale nawet wobec zdrajców potrafili wzbudzić w sobie miłosierdzie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dołączmy do tej modlitwy zmarłych Jadwigę Więcek, męża i syna Jana, córkę Marię, wnuka Piotra, zmarłych z naszych rodzin, zmarłych parafian, zmarłych kapłanów, zmarłego księdza proboszcza Rudolfa Jeziorskiego, którego druga rocznica śmierci jutro mija. Niech Bóg przyjmie ich do radości nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj.